Prawdziwy reporter jest w pracy nawet na zakupach. Zawsze trzeba mieć przy sobie takie rzeczy jak chociażby, yy, jak chociażby ogórek pojemnościowy albo bułka dynamiczna. Pan wyjmuje pieniądze, na tym oznacza pan, że pan, pan ma pieniądze, znaczy, znaczy pan pracuje. Czy pan zauważył podwyżkę cen żywności ostatnio?
Czy ja zauważyłem podwyżkę cen żywności?
Dokładnie tak. W ostatnich czasach, szczególnie po wydarzeniach w Grecji, po załamaniu się ekonomicznym w Grecji. Rozumiem. A innych artykułów, jakichś spożywczych, może nie, nie tylko spożywczych? Dziękuję bardzo, kłaniam się.
Kłaniam się.
Pani zauważyła może podwyżkę cen żywności po ostatnich wydarzeniach w Grecji?
Podwyżkę.
Tak.
Proszę pana, ja ją
Rozumiem. Ogórki.
może tańsze. Owoce są jeszcze stosunkowo drogie.
Pani widzę kupiła arbuza, znaczy, że interesuje się pani cenami żywności. Czy pani zauważyła po ostatnich, szczególnie wydarzeniach w Grecji, podwyżkę cen artykułów żywnościowych, spożywczych?
Tak, szczególnie warzyw.
Szczególnie warzywa zdrożały, tak? A gdzie pani zazwyczaj kupuje warzywa? Pan zauważył podwyżkę cen żywności po ostatnich wydarzeniach w Grecji, po załamaniu się rynku greckiego? Odczep się. Odczep się. Ale dlaczego mnie pan łapie za pindola? Czy pan zauważył jakąś podwyżkę cen żywności w ciągu ostatnich lat i jakie artykuły żywnościowe zdrożały najbardziej?
No nie wiem, wędliny chyba.
Wędliny tylko i wyłącznie. Gdzie pan kupuje wędliny w ogóle i czy... Jak...
A różnie.
A y, na przykład jeżeli chodzi o artykuły gospodarstwa domowego? Czy pani uważa, że takie obietnice rządowe przedwyborcze to taka trochę marchewka dla nas, żeby nas zachęcić, jak, jak ta metoda kija i marchewki, żeby zachęcić nas, wie pani, do tego, żeby popierać ich przed wyborami, a potem jednak nie rzucą nam nic, nie, nie tej przysłowiowej marchewki nie dostaniemy?
Wiadomo jest, że dużo obiecują i zależy, kto obiecuje, bo ci, którzy już długo, długo nam obiecywali i nic z tego nie
Mhm. Spadek? Jakie artykuły najbardziej staniały?
Pan nie zauważył?
No właśnie zastanawiam się, jakie artykuły najbardziej zdrożały.
To ja wiem, to wędlina, pieczywo, nawet ziemniaki.
Kiepsko pana słychać, ale...
Mówię, nawet ziemniaki zdrożały.
Jaki mniej więcej wzrost cen ziemniaków nastąpił? Ile procentowy? pięćdziesięcioprocentowy pan?
A może nawet czterdzieści procent.
Rozumiem, dziękuję bardzo.